Czy Robert Lewandowski właśnie uciszył wszystkich niedowiarków i udowodnił Hansiemu Flickowi, że sadzanie go na ławce rezerwowych w najważniejszych momentach sezonu było błędem, którego nie wolno powtórzyć? Dlaczego finał Superpucharu Hiszpanii w Dżuddzie przeszedł do historii jako najbardziej szalone El Clasico ostatnich lat i co wyznanie Lewandowskiego na boisku oznacza dla przyszłości Mistrzostwa Hiszpanii? Atmosfera przed pierwszym w 2026 roku starciem gigantów na King Abdullah Sports City Stadium była gęsta od spekulacji i niepewności dotyczącej zwłaszcza jednego nazwiska w ekipie Dumy Katalonii. Robert Lewandowski przystępował do tego meczu po niezwykle trudnym okresie, w którym przez ponad miesiąc nie potrafił wywalczyć miejsca w podstawowej jedenastce, a półfinałowe starcie z Atletikiem Bilbao obejrzał w całości z perspektywy ławki rezerwowych. Hansi Flick musiał zmierzyć się z ogromną presją mediów i kibiców, którzy domagali się powrotu polskiego snajpera na najważniejszą bitwę o pierwsze trofeum w nowym roku kalendarzowym. Z drugiej strony stał Real Madryt, czyli wicemistrz Hiszpanii, który za wszelką cenę chciał uniknąć losu ekipy z kraju Basków i odzyskać prymat w starciu z odwiecznym rywalem. Stawka była ogromna, ponieważ historia pokazuje, że zwycięzca Superpucharu rozgrywanego w Arabii Saudyjskiej niemal zawsze sięga później po tytuł mistrza kraju, co nadawało temu finałowi dodatkowego mistycznego znaczenia. Obie ekipy wyszły na murawę niezwykle skoncentrowane, wiedząc, że każdy błąd w tak prestiżowym meczu zostanie bezlitośnie wykorzystany przez rywala. Początek niedzielnego widowiska w Dżuddzie nie zapowiadał tak gigantycznych emocji, jakie miały nadejść w kolejnych fazach starcia, ponieważ obie drużyny postawiły na szczelną defensywę i wzajemne badanie sił. Real Madryt pod wodzą Carlo Ancelottiego wyszedł bardzo zwarty w obronie, nie odstępując zawodników Barcelony ani na krok, co sprawiło, że podopieczni Hansiego Flicka długo nie mogli znaleźć sposobu na przebicie się w pole karne. Pierwsze celne uderzenie zanotowaliśmy dopiero w 27 minucie, kiedy to Rafinha próbował zaskoczyć Thibauta Courtois, ale belgijski golkiper stanął na wysokości zadania. Jednak to, co wydarzyło się w ostatnich 10 minutach pierwszej połowy oraz w doliczonym czasie gry, przejdzie do legendy światowego futbolu jako absolutny strzelecki festiwal. Najpierw Rafinha odkupił swoje winy za wcześniejsze pudło i po stracie Rodrygo precyzyjnym strzałem przy dalszym słupku dało Barcelonie upragnione prowadzenie. Gdy wydawało się, że duma Katalonii zejdzie na przerwę z przewagą jednej bramki, nastąpił niesamowity zwrot akcji zapoczątkowany przez Viniciusa, który w doliczonym czasie gry założył siatkę Julesowi Kounde i po kapitalnym zwodzie pokonał Joana Garcie, przerywając swoją serię 19 meczów bez gola. Królewscy cieszyli się z remisu tylko przez chwilę, ponieważ wtedy do akcji wkroczył Robert Lewandowski, który otrzymał prostopadłe podanie od Pedriego i w sytuacji sam na sam z Courtoisem zachował zimną krew, trącając piłkę tak precyzyjnie, że ta po odbiciu od słupka zatrzepotała w siatce. To był moment, w którym Polak ostatecznie zamknął usta krytykom, pokazując, że jego instynkt snajperski wciąż jest na najwyższym światowym poziomie. Jednak szaleństwo pierwszej połowy trwało nadal i w szóstej minucie doliczonego czasu gry Gonzalo Garcia po zamieszaniu podbramkowym uderzył od poprzeczki, doprowadzając do stanu 2-2, co było wydarzeniem bezprecedensowym w historii El Clasico. Druga połowa meczu przyniosła zmianę optyki, ponieważ Real Madryt rzucił wszystkie siły do ataku, starając się wykorzystać impet z końcówki pierwszej części gry. Vinicius oraz Rodrygo kilkakrotnie sprawdzali czujność Joana Garci, ale młody bramkarz Barcelony spisywał się tego wieczoru rewelacyjnie, parując potężne uderzenia sprzed pola karnego.
Decydujący moment starcia nastąpił w 73 minucie, kiedy to po kapitalnej akcji rezerwowych Daniego Olmo oraz Ferrana Torresa piłka trafiła do Rafinhi, który uderzył prawą nogą. Futbolówka po drodze odbiła się jeszcze od Raula Asensio, czym kompletnie zmyliła Courtois i wpadła do siatki, dając Barcelonie prowadzenie 3-2. Wtedy Carlo Ancelotti zdecydował się na bank, wprowadzając na murawę Kyliana Mbappé, który mimo niedawnych problemów z kolanem miał uratować królewskich przed porażką. Francuz jednak nie był w stanie odmienić losów meczu przez większość czasu, pozostając odciętym od podań. Ostatnie minuty finału to był już tylko i wyłącznie pokaz ogromnych emocji i walki na każdym centymetrze boiska, która w doliczonym czasie gry zakończyła się dramatem Frenkiego de Jonga. Holenderski pomocnik w brutalny sposób zaatakował piszczel Kyliana Mbappé, co arbiter po krótkiej analizie wycenił na bezpośrednią czerwoną kartkę, pozostawiając Barcelonę w dziesiątce na ostatnie sekundy. Real Madryt miał jeszcze dwie wyborne okazje do wyrównania, ale uderzenia Alvaro Carrerasa oraz Davida Alaby padły łupem Joana Garci, który wyrósł na jednego z bohaterów tego finału. Gdy wybrzmiał ostatni gwizdek, stało się jasne, że Duma Katalonii po raz pierwszy w obecnym formacie Superpucharu obroniła trofeum, a Robert Lewandowski jako jeden z architektów tego sukcesu mógł w końcu wznieść ręce w geście triumfu, udowadniając swoją niezbędność dla całego projektu Hansiego Flicka. Centralnym motywem całego tego spektaklu w Dżuddzie była nieustanna walka o wiarygodność i przetrwanie na najwyższym poziomie zawodowym, co najlepiej uosabia postać Roberta Lewandowskiego. Tej narracji prowadzi nas od momentu, w którym polski napastnik został odstawiony na boczny tor przez Hansiego Flicka przez miesiąc pełen wątpliwości i medialnej krytyki, aż po decydujące trafienie w finale, które na nowo zdefiniowało jego pozycję w szatni. To opowieść o tym, jak profesjonalizm i spokój pozwalają wielkim mistrzom wrócić do gry w najtrudniejszym możliwym momencie, jak jedna akcja może całkowicie zmienić postrzeganie zawodnika przez miliony fanów. Lewandowski nie tylko strzelił gola, ale był fundamentem akcji Barcelony, pokazując, że jego współpraca z Jamałem i Rafinhą wciąż posiada ten magiczny pierwiastek niezbędny do wygrywania z Realem Madryt. Fakt, że to właśnie obecny mistrz Hiszpanii po raz pierwszy w historii tego turnieju sięgnął po superpuchar w Arabii Saudyjskiej, jest pieczęcią na tym, że era Flicka w Katalonii wchodzi właśnie w swoją najbardziej owocną fazę. Zwycięstwo Barcelony 3-2 nad Realem Madryt w finale Superpucharu Hiszpanii to nie tylko zdobycie cennego trofeum, ale przede wszystkim wysłanie jasnego sygnału do całej Europy, że duma Katalonii z Robertem Lewandowskim w składzie znów jest potęgą, której należy się bać. Czy ten sukces i powrót Polaka do strzeleckiej formy w El Clasico oznaczają, że Hansi Flick na stałe przywróci mu miejsce w wyjściowej jedenastce na nadchodzące mecze w La Lidze? Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że zwycięzca turnieju w Dżuddzie zawsze sięga później po mistrzostwo, co stawia Barcelonę w roli głównego faworyta do końcowego triumfu w lidze. Przekonamy się niebawem, czy ta niesamowita energia z meczu z Realem poniesie zespół dalej i czy Lewandowski utrzyma swoją morderczą skuteczność w kolejnych tygodniach rywalizacji. Jedno jest pewne, że duma i profesjonalizm polskiego snajpera po raz kolejny wygrały z chwilowymi trudnościami, a my jako kibice możemy cieszyć się z faktu, że nasz kapitan wciąż jest postacią, która decyduje o losach najpiękniejszych meczów na świecie. Czy to zapowiedź całkowitej dominacji Barcelony w 2026 roku? Odpowiedź nadejdzie prawdopodobnie już w najbliższych kolejkach ligowych.